Cześć widzowie, jesteśmy we wsi Suszec i dzisiaj po raz drugi w tym roku idziemy na hołdę.
Pójdziemy sobie tu do lasu i tam się idzie na tą hołdę, co ostatnio wam pokazywałem. Hołdę po śląsku, normalnie to hałdę. Ja wiecie, jakoś nie mówię super po śląsku, ale wszyscy tutaj mówią hołdę, no ja też mówię hołdę. Może się uda znaleźć coś fajnego. Nieźle już tu kwitną bzy. Tutaj już także się przyroda zieleni, żółci i fioletowi. Tu rusałka pawik. Złapałem w locie ciekawego pluskwiaka.
Jest to srogoń napastnik, bliski kuzyn większego srogonia baldaszkowca, z którym miałem kiedyś taką przygodę, że gdy wziąłem go lekkomyślnie do rąk, to ten boleśnie mnie ukuł. I również ten pluskwiak potrafi ukuć, o czym świadczą jego barwy ostrzegawcze, a więc czerwone zabarwienie odwłoka i odnóży.
On jest piękne czerwone kolory ma.
Srogonie są drapieżnikami, które polują na czasem większe od siebie bezkręgowce. Czatują na nie najczęściej gdzieś wśród roślinności, a gdy te zjawią się w pobliżu, atakują, nakłuwają swoją kłujką, wpuszczają toksynę i wysysają, zostawiając tylko oskórek, tak jak czynią to pająki. Wiecie, ja mu nic nie robię, także też mnie nie ukąsi.
Samiec jaszczurki zwinki w pięknej zielonej szacie godowej.
Naprawdę podobają mi się samce jaszczurek zwinek na wiosnę, gdyż dodają takiego uroku do zazwyczaj szaroburych polskich gadów.
Przed chwilą widziałem pazia królowej. Teraz wchodzimy trochę w cień. Przejdziemy szybko ten odcinek i już zmierzamy w stronę hałdy. Co tu wylądowało?
Jest to samica lenia. W odróżnieniu od samca, który ma przezroczyste skrzydła i duże oczy, jej skrzydła są czarno zabarwione, a oczy dosyć małe. Dorosłe lenie pojawiają się na wiosnę i żyją krótko. Samica po zapłodnieniu zakopuje się w ziemi, gdzie składa nawet 3000 jaj. Larwy odżywiają się korzeniami i spędzają zimę pod ziemią.
Dobra, zaraz będziecie mogli oglądać hołdę. I tam ta hołda już stopniowo porasta przez drzewa, ale wciąż jednak tu jest bardzo suche stanowisko.
Tu mamy dużo żab, tylko niestety tam się nie da zejść. Patrzcie, ile tu jest żab. Tu wszystko to są żaby. Ale wyschło im tu trochę. Nawet tu jedna siedzi. Teraz idziemy taką drogą pod hołdem, która prowadzi do miejsca, gdzie w ostatnim odcinku, no niestety uciekła mi rusałka żałobnik. Ale może dzisiaj się uda. Idziemy sprawnie wśród tych brzózek, bo nie chcę marnować czasu, bo już jest 15 około. I mamy najpiękniejszego motyla Polski, pazia królowej.
Paź królowej lata w Polsce w dwóch lub trzech pokoleniach. W maju i w czerwcu, w lipcu i w sierpniu, a czasem w ciepłe wrześnie. Co ciekawe, ogonki pazia królowej mają drapieżnikom przypominać czułki. Tym sposobem paź królowej odciąga drapieżniki od ataku na głowę, która jest dla motyla cenniejsza niż dwa ogonki. Te zwiększają szanse na przetrwanie.
To jest naprawdę świetny motyl. Pamiętajmy, by nie zabijać jego gąsienic, gdy gdzieś je znaleźniemy, ponieważ, no, czy chcecie, żeby taki motyl u nas wyginął? No bo ja osobiście bardzo bym tego nie chciał.
Chodzi mi tutaj o to, że paź królowej często rozwija się na rosnących przy domowych ogrodach roślinach takich jak koper czy marchew, gdzie może być traktowany jako szkodnik.
Cieszę się, że tak blisko udało mi się go podejść.
Zwłaszcza ze względu na fakt, że pazie królowej są świetnymi lotnikami i zatrzymują się rzadko.
Zeszłam sobie tutaj niżej, bo tu może być jakaś żmija. Osadnik Egeria, czyli motyl, którego bardzo trudno podejść.
Naprawdę, to bardzo skryty leśny duszek, który zamieszkuje często zacienione stanowiska w lasach mieszanych. Ale jeszcze wam go kiedyś pokażę. Motyl ten może latać od 2 do 3 pokoleń w roku, od kwietnia aż do października, więc jeszcze zdążę.
I już z lasu borówkowego <laughs> lasu borówkowego. To są borówki w tym runie. A tutaj mamy jakieś takie różne drzewa. Dęby, sosny, no to tam się już wyłania hołda. Oto ona. Hołda. Skrajnie suchy teren stworzony przez człowieka, ale zasiedlony przez rozmaite zwierzęta. Ale że ta hołda średnio przepuszcza wodę, to tu się poutwarzały różne takie zbiorniki. Niestety. O, mamy ważkę. Lata tu.
A chciałem powiedzieć, że niestety tutaj wiem, że żmije też są zabijane z obawy przez to, że kogoś ugryzą, na przykład jak komuś wejdą na działkę. No ale tu jest las, nie oszukujmy się. Tu nikt by niespecjalnie nie przychodził chyba i raczej żmij nie zabijał specjalnie, więc może coś się uda znaleźć. I żeby się nie zabijali żmij, pamiętajcie, bo bez sensu. Urozmaicają naszą faunę. Ja to zawsze tak mówię. Wiem, że to może być tylko argument dla miłośników przyrody, że mamy ciekawą faunę, ale to przynajmniej uszanujcie tych miłośników, którzy chcą, żeby ona była ciekawa, a nie tylko taka trochę nudna. Idziemy teraz wzdłuż i przed chwilą znowu widziałem pazia. Także one mają się tutaj dobrze. One lubią właśnie takie suche tereny. Jak już wcześniej mówiłem, woda ma duże znaczenie tutaj w kształtowaniu terenu. No i właśnie tutaj takie żleby powstały na hołdzie. No słuchajcie, moim zdaniem to jest dobry teren na żmije. Ale nic chwilowo nie widzę. Trochę czasu zajmuje to obejście całej hołdy. Tym bardziej, że jeszcze musimy wrócić, więc my się cały czas tutaj oddalamy.
Tu mamy owada z rodziny bzygowatych. Znane są one z tego, że są świetnymi lotnikami i upodabniają się one ubarwieniem do pszczół i os. Robią to one w celu zmylenia drapieżników i zniechęcenia ich do ataku.
Tu widać, jak stopniowo hałda porasta przez sosny.
A tu samica modraszka wieszczka, która w odróżnieniu od samca ma grubszą czarną obwódkę na skrzydłach.
Mamy tu pięknego motyla modraszka.
Jest to jeden z naszych niewielu modraszków, który lubi latać w koronach drzew. Jako że zimuje w stadium poczwarki, na wiosnę pojawia się bardzo wcześnie, bo już na początku kwietnia i lata do początku czerwca. Potem pojawia się w drugim pokoleniu, które lata od końca czerwca do połowy sierpnia. Gąsienice tych modraszków w zamian za słodką wydzielinę, którą wytwarzają, są chronione przez mrówki, żerując na roślinach.
My się kierujemy teraz tam. Jak widzicie, hołda jest naprawdę rozległa. Ale to jest śmieszne, że dzisiaj tak mocno wieje, a przez to, że tu są drzewa, to bardzo słabo ten wiatr jest odczuwalny. Zobaczcie tutaj rurę, która się ciągnie aż tu, żeby tutaj woda przepłynęła. Ciekawe. A teraz idziemy dalej tam. Tu się zaczyna część hołdy z moim zdaniem najlepszymi krajobrazami, bo jest dużo tych wyżłobień i już porastane jest stopniowo przez drzewa. Także to wygląda no bardzo, bardzo ciekawie.
Jak tu by się jakoś od biedy dało wejść, no to tam, na przykład na tej białej linii, którą teraz wam zaznaczam, albo tu, no to ja to tak czarno widzę. Wiecie co, obejście tego jest naprawdę długie, więc ja się nie boję, że nie znajdę żmii, bo mam jeszcze dwa takie miejscówki, które wyglądają naprawdę obiecująco. Zobaczcie, jaki ten owad ma pokładełko, co to jest?
Z pewnością mamy tu do czynienia z samicą owada z rodziny gąsienicznikowatych. Samice tych owadów poszukują swoich ofiar w drewnie. W tym celu opukują drewno swoimi czułkami w celu wykrycia drgań wywoływanych przez ofiarę lub wyczucia rozkładających się z powodu grzybów odchodów ofiary. Gdy samica znajdzie ofiarę, którą najczęściej pada larwa chrząszcza, wwierca się w drewno za pomocą swojego pokładełka, paraliżuje taką larwę i składa w niej jedno jajo, po czym odlatuje na poszukiwania kolejnej. Larwa gąsienicznika pasożytuje wewnątrz larwy chrząszcza i pożera ją od środka, by następnie przepoczwarczyć się w jej komorze poczwarkowej. Identyfikacja poszczególnych gąsieniczników może być trudna, a i nie wszystkie odżywiają się w wyżej omówiony przeze mnie sposób. Jednak patrząc na długość pokładełka u tego gatunku, uważam, że coś może być na rzeczy.
Dobra, z leśnej dróżki schodzimy, wchodzimy właściwie. Jaka jaszczurka?
I tak zaczęły się moje nagrywki kolejnego pięknego samca jaszczurki zwinki. W okresie godowym, przypadającym w kwietniu, maju i czerwcu, samce jaszczurek zwinek, w przeciwieństwie od samic, które często wykopują sobie nory blisko siebie, to samce są agresywne i atakują inne samce, by przypodobać się obserwującym je samicom. Zielony kolor, który na wiosnę pojawia się u samców, ma świadczyć o tym, że są one zdrowe i gotowe do przekazania swoich genów. Samce jaszczurek zwinek łączą się z wieloma samicami. Te po kopulacji wykopują norkę, do której składają od 5 do około 15 jaj. Z nich po około 6-8 tygodniach wylęgają się młode, mierzące około 7 cm. Jaszczurka zwinka dożywa około 3, 4, maks 6 lat.
U tego samca ogon jest piękny i długi, ale gady te wykazują zjawisko autotomii, czyli odrzucania ogona w celu obrony przed drapieżnikami. Co ciekawe, naukowcy zaobserwowali, że odrastający jaszczurkom ogon może się rozdwajać, czyli takie jaszczurki posiadają potem dwa ogony. Zwinki w dużej mierze są owadożerne, najchętniej odżywiają się chrząszczami. Oprócz owadów mogą polować także na wije, dżdżownice, pająki czy nawet małe żaby, a także inne jaszczurki mniejsze od nich, nawet z własnego gatunku, bywają więc kanibalami. Zwinki rzadko spożywają także pokarm roślinny czy połykają drobne kamienie, służące im jako gastrolity ułatwiające trawienie. Jaszczurki, tak jak wszystkie gady, są zmiennocieplne, a więc do prawidłowego funkcjonowania organizmu potrzebują ciepła. W tym celu chętnie wygrzewają się na słońcu. Jednak gdy jest za ciepło, a więc temperatura przekracza 40 stopni, chowają się do wykopanych przez siebie norek. Podczas nagrywek na zwince zaobserwowałem jednego kleszcza, a podczas montażu aż 4. No niestety kleszcze chętnie pasożytują na zwinkach i mogą przenosić im choroby. W badaniu w południowo-zachodniej Polsce wykryto, że aż 66% zwinek ma kleszcze.
Ale biedna, ona kleszcza ma tutaj. Ale ja nic wiele tutaj nie zdziałam niestety. No. Widzicie, jak tutaj płynie wręcz ta woda. Bardzo mi się tu podoba. I powoli wracamy tutaj do takiego lasku. A tu piękny zieleńczyk ostrężyniec.
Zieleńczyk ostrężyniec to motyl, który pojawia się u nas w jednym pokoleniu na wiosnę. W kwietniu, maju i na początku czerwca. Często występuje on w lasach iglastych i mieszanych z runem borówkowym. Można go spotkać na zrębach, wrzosowiskach, torfowiskach czy polanach leśnych. Samce są terytorialne i przeganiają rywali. Samice składają jaja na borówkach, jeżynach, malinach, kruszynach, janowcach, komonicach i wielu innych roślinach. Gąsienice żerują na nich, a gdy przy okazji natrafią na inną gąsienicę, mogą ją pożreć. Są więc tak jak zwinki kanibalami. Poczwarka zieleńczyka zimuje w glebie. W pierwszych tygodniach życia wydaje ona dźwięki przypominające częstotliwością tykanie zegara, służące odstraszeniu drapieżników. Zieleńczyk nie rozkłada skrzydeł, ale to może i dobrze, ponieważ jego pełnia piękna ukazuje się, gdy motyl ma skrzydła zamknięte. Jest on naszym jedynym tak pięknie zielonym od spodu motylem.
Motyl ten nie jest u nas rzadki, ale trzeba znać miejsca, gdzie on występuje, bo nie występuje on na każdej przypadkowej łące. Lata on nisko przy ziemi, czasem zatrzyma się na kwiatku lub przy wilgotnej ziemi.
Właśnie na tej polance latały zieleńczyki. Teraz tam jeszcze widzę modraszki.
Warto jeszcze wspomnieć, że zasięg występowania zieleńczyka jest naprawdę szeroki i obejmuje znaczną część Palearktyki. Występuje zarówno w Wielkiej Brytanii, Libanie, Maroku czy na wybrzeżu Morza Ochockiego. I śmieszny fun fact na koniec, zieleńczyk należy do rodziny modraszkowatych, a modry to przymiotnik koloru niebieskiego.
Mamy ważkę łunicę czerwoną.
To samica łunicy czerwonej, w odróżnieniu od samca ma ona żółte, a nie czerwone paski na tułowiu. Można ją spotkać nad małymi ciekami, strumieniami, potokami, rowami czy małymi rzeczkami, rzadziej nad wodami stojącymi. To jedyna polska czerwona ważka z rodziny łątkowatych.
I zaraz będzie pamiętny moment, bo zaczniemy zbliżać się do domu. Ostatnia polana, praktycznie ostatnia nadzieja na żmiję. Nie ma tutaj tak tych żmij. Może tam bardziej przy domostwach. Nie wiem, czy to ma sens, skoro to są dzikie, normalne węże. No ale ja ich tu w ogóle nie widzę. Żadnych węży. Teraz idziemy po prostu centralnie po piachu. Nie wiem, nie widziałem żadnej żmii, nie wiem, z czego to wynika. Po prostu się nie udało. Chyba. Patrzcie, co za niespodzianka się tam nam wyłania. Znowu hołda. Myśmy przyszli stamtąd, szliśmy tędy, poszliśmy tam, okrążyliśmy ten las i wracamy tu. <laughs> Bardzo śmieszne kółko. 11% baterii. No, <laughs> teraz już nie będę wam za dużo nagrywał, po prostu wracamy się w tamtą stronę. Jakby co, widzicie, ja mam siatkę. Jej nie używałem, tylko do czesania krzaków, jakby jakaś żmija była, no ale niestety się nie udało. Akurat do tej strony przez te mchy to nie wygląda, jakby hołda była suchym środowiskiem. No bo tutaj też za dużo słońca nie wpada. Co ciekawe, nie wszystko na hołdy to są wyżłobienia wody, ale tymi ścieżkami jeżdżą również motory. Czasem je słychać, czasem widać, ale to głównie w lato.
Udało mi się dorwać samca ważki płaskobrzuchej. Trzymam ją za skrzydła, bo te ważki są świetnymi lotnikami. W sekundę potrafią przelecieć 10 metrów, no i ta ważka już mi się tutaj wyrywa, ale zaraz jak się uspokoi, ją puszczę i postaram się wam ją bliżej pokazać.
Samce ważki płaskobrzuchej mają niebieski odwłok, natomiast samice zielonkawo-żółty. Ja złapałem samca, gdyż po pierwsze widziałem go pierwszego i postanowiłem nie zwlekać, a poza tym i tak uważam, że samiec jest ładniejszy od samicy. Ważka ta występuje w dużej części Europy i Azji, a w Polsce lata od maja do połowy lipca. Ważki te często rozmnażają się w przejściowych zbiornikach wodnych, także tych utworzonych przez człowieka, słabo porośniętych roślinnością. Mogą to być nawet leśne rowy czy kałuże. Ze względu na trudne środowisko życia, larwy tych ważek muszą być odporne i potrafią przetrwać nawet krótkotrwałe susze, zagrzebując się w mule. Rozwój takich ważek trwa zazwyczaj 2 lata. Samce tych ważek są terytorialne. Samce często siadają na wystających elementach otoczenia, takich jak patyki, by przeganiać stamtąd wszelkich rywali.
Jeżeli zastanawiacie się, skąd wzięła się nazwa płaskobrzucha, to wyjaśnienie kryje się w odwłoku ważki, gdyż jego grubość jest mała w stosunku do szerokości. Co ciekawe, w tamtym roku w basenie, teraz służącym już do zbierania wody do podlewania roślin, znajdującym się na tutejszej działce, udało mi się spotkać dwie larwy ważki płaskobrzuchej. Wstawiam tutaj ich zdjęcie i odsyłam do filmu, w którym wam je pokazywałem. Larwy takie oddychają za pomocą skrzelotchawek na końcu odwłoka, a polują za pomocą wyspecjalizowanego narządu gębowego nazywanego maską, która pozwala im błyskawicznie chwytać ofiary, najczęściej owady wodne, a także małe ryby czy kijanki. Dorosłe ważki również są drapieżnikami, które polują na muchy, komary, motyle czy inne ważki. Dzięki świetnym umiejętnościom lotnictwa, a także bystremu wzrokowi są świetnymi drapieżnikami. Ważki przytrzymują ofiary za pomocą przedniej pary odnóży, a także żuwaczek. Wracając jednak do wzroku ważek, to te mogą widzieć praktycznie dookoła głowy, nie poruszając głową. Jest to możliwe dzięki oczom złożonym, jakie posiada ważka. Oko złożone składa się nawet z 30 tysięcy omatidiów, które zapewniają mozaikowaty obraz widzenia. A jednak ważki są świetnymi drapieżnikami i świetnie wypatrują zagrożeń. Spróbujcie się o tym przekonać sami, jeśli kiedyś będziecie chcieli złapać taką ważkę. A może wtedy docenicie to, że specjalnie ją dla was tutaj złapałem i ją pokazuję. A jeśli to doceniacie, to dajcie lajka pod filmem, napiszcie, co wam się podobało, co wam się nie podobało, jakie owady czy też zwierzęta spotkaliście kiedyś z tego filmu. I jeśli chcecie być na bieżąco, to dajcie suba.
I trzymajcie się. Cześć.